Ta przygoda zaczyna się zwykle od widoku z dworca zachodniego.
I napisu na budynku Akademia Pedagogiki Specjalnej imienia Marii Grzegorzewskiej.
Od widoku chodnika deptanego codziennie setkami tysięcy kroków.
Uczyć się tu i uczyć innych.
Twórczą myślą i mądrym słowem.
Zmieniać się i nabierać nowego spojrzenia na życie.
I to w naszej akademii jest najpiękniejsze.
Czy to prawda, czy tylko mi się śni? Wieków Katarynka wciąż gra walce. Trudna partia szachów grana nie od dziś. Chwile jak dym sączą się przez palce. Kręte ścieżki rozstaje gęste mgły. Wiek szalony, upadki, rozpacze. W nieskończonym stopy zgubiły swój rytm. Wciąż to samo, choć od nowa inaczej. No a bezkres wokoło strach mój zna. Nie odwracaj się i nie patrz jak wielu. Zawsze nigdy jedno oblicze ma. Chwilę ani myśli nie osiągną celu.
Gdzieś na końcu niczego i wszystkiego, jak iskra płoniesz i zapadasz w mrok. Ciemność zmyli głosy diabła i świętego. Nad przepaścią powie, postaw mały krok.
Ale miłość i ręka człowieka nie pozwolą bez śladu zniknąć stąd. Serce sprawi, że nie będziesz uciekać.
Tajemnicą życie dara nie błąd. Wystarczy tylko okna otworzyć, wystarczy ziemię pod stopami mieć, na chmurze cicho głowę położyć, a duszy szepnąć: jesteś wolna.
Więc
Więc leć.
Do APS.
Jakby kto pytał.
Szczęśliwicka 40.
Czy to prawda, czy tylko mi się śni? Wieków Katarynka wciąż gra walce. Trudna partia szachów grana nie od dziś. Chwile jak dym sączą się przez palce. Kręte ścieżki rozstaje gęste mgły. Wiek szalony, upadki, rozpacze. W nieskończonym stopy zgubiły swój rytm. Wciąż to samo, choć od nowa inaczej.